Cześć! Mateusz z przeszłości opowiadał o tym, w jaki sposób oszukuje się w grach komputerowych. Przestrzegał i straszył, grzmiał o moralności czy jakichś innych farmazonach. No bo przecież co złego może się wydarzyć, jak trochę naciągniemy statsy tu i ówdzie i ile się przy tym nauczymy? A więc dziś opowiem wam o tym, jak przechytrzyć i oszukać wszystkie popularne mechanizmy do antycheatów i to tak, aby nie zostać nigdy złapanym. Dobra już dobra, zrozumiałem swój błąd i więcej nie będę. Naprawdę nie chcę dostać drugi raz banhammerem po głowie. Tak, Mateusz z przeszłości miał rację. Oszustwo nie popłaca. Zadowolony? Jeszcze jak! Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, w jaki sposób wykrywane są próby oszustw w grach komputerowych. Będzie o tym, jak to Valve napsuło krwi graczom przez drobny błąd, ale też i o wiecznej zabawie w kotka i myszkę pomiędzy drużynami czerwonych i niebieskich. Jeżeli chcecie usłyszeć o tym, co mechanizmy anti-cheat mają wspólnego z antywirusami, jak nie stracić dorobku cyfrowego życia przez głupi błąd oraz dlaczego sztuczna inteligencja także tutaj ma zastosowanie, to dzisiejszy materiał jest dla Was. Zapraszam. Jak już wiecie, pewnie nie tylko z poprzedniego odcinka, gracze są naprawdę kreatywni w wymyślaniu różnych sposobów na zdobycie niesportowej przewagi. Psuje to zabawę innym uczciwym graczom i potrafiło w efekcie nawet zadecydować o drastycznym spadku popularności gry. Kojarzycie taki tytuł jak Fall Guys Ultimate Knockout? Nie? To wydana prawie trzy lata temu platformówka podobna do koncepcji Takeshi's Castle, albo też kasowego serialu Netflixa Squid Game. Na wirtualnym cukierkowym torze przeszkód staje w szranki kilkudziesięciu zawodników, których jedynym zadaniem jest dotrzeć w jednym kawałku do mety. Przejście przez różnorakie zastawione na nich pułapki wymaga nie lada zręczności. Nie ma tutaj jednak żadnego elementu eliminowania przeciwników, więc aimboty i wallhacki na nic się nie zdają. Cheaterzy postanowili więc napisać specjalne programy dedykowane tej grze. Nastąpiła więc swoista próba sił. Twórcy gry stworzyli specjalne odizolowane miejsce, do którego na stałe trafiali oszuści. Ci jednak znajdowali coraz to nowe sposoby na uniknięcie wykrycia. No ale uczciwi gracze znudzili się w końcu ciągłym przegrywaniem i po prostu opuścili grę. Producenci Fall Guys, jak widać, nie znaleźli skutecznej metody na wykrycie i zablokowanie niedozwolonych działań. Ale co w ogóle mieli do dyspozycji? Na rynku istnieje wiele gotowych rozwiązań, które reklamują się jako ostateczne narzędzie kwestii oszustw, domyślnie w grach. Część z nich jest nawet oferowana dla deweloperów gier do integracji jako komponent w powstających produkcjach. Zaczniemy od Easy Anti-Cheat, w skrócie E A C, który stosowany jest w grach takich jak Apex Legends, Fortnite czy War Thunder.
Zasada działania tego systemu jest prosta. Jeżeli na waszym komputerze wykryje podejrzane oprogramowanie, sklasyfikuje was jako pirata pod czarną banderą. Easy Anti-Cheat działa więc niczym antywirus. Gra nim zabezpieczona nie wystartuje, dopóki nie usuniecie pliku wywołującego alarm. Ale jak to w życiu bywa, nie jest to system nieomylny. Apex Legends nadal ma problem z nadmiarem oszustów, którzy zdają się omijać ten system. Fortnite natomiast, mimo korzystania z tego samego mechanizmu, radzi sobie o wiele lepiej, stawiając czoła oszustom jak Don Quixote wiatrakom. Do tego wszystkiego twórcy Easy Anti-Cheat reklamują go jako narzędzie łatwe do zaimplementowania. Wiecie, gdybyście kiedyś pisali własną grę komputerową. Kolejny na naszej liście jest BattlEye, który zasiada na straży gier takich jak Arma, Rainbow Six, P U B G czy Watch Dogs. Jego podejście do problemu oszustów jest bardziej inwazyjne. Ten system, podobnie jak E A C, pracuje na poziomie jądra systemu i regularnie sprawdza komputer gracza pod kątem cheatów. Właściwie ciągle to robi. Wszystko fajnie, ale niestety nawet ten super inwazyjny system nie jest w stanie całkowicie wyeliminować problemu. Gry jak P U B G czy Rainbow Six Siege wciąż mają do czynienia z dosyć sporą plagą oszustów. Następnie mamy Punkbustera. To przedstawiciel starej gwardii antycheatów, której ostatnim dobrym wykorzystaniem było Assassin's Creed Black Flag oraz kilka gier z serii Battlefield. Jego twórca Tony Ray był już tak sfrustrowany skalą oszustw w Team Fortressie, że postanowił napisać na własną rękę program, którego zadaniem było ich wykrywanie i banowanie. To rok dwutysięczny, żeby osadzić nas na osi czasu. Projekt zrodzony z pasji przerodził się w biznes i Punkbustera zintegrowano z czasem wiele popularnych gier. Trzeci Quake, seria Call of Duty, Battlefield i wiele, wiele innych. Punkbuster oferował wsparcie nie tylko dla wszystkich głównych silników gier, ale nawet dla tych bardziej niszowych. Jego twórcy prowadzili badania nad specyficznymi cheatami dla gier i uczyli się je blokować. Tylko na jakiej zasadzie w ogóle to działało? Punkbuster skanował pamięć w czasie rzeczywistym podczas rozgrywki i wykrywał modyfikacje systemu. Co ciekawe, niektóre sześćdziesięcioczterobitowe gry nie są kompatybilne z Punkbusterem, co wymagało od graczy korzystania z wersji trzydziestodwubitowej, aby móc grać online. No ale to już zamierzchła przeszłość, bo system już od dawna nie jest rozwijany. Na koniec przyjrzymy się V A C-owi, czyli Valve Anti-Cheat, który jest dobrze znany graczom między innymi Counter-Strike'a. On również działa na zasadzie wykrywania sygnatur oprogramowania wykorzystywanego do oszukiwania. Każda zewnętrzna modyfikacja gry, która daje graczowi przewagę, jest klasyfikowana jako oszustwo lub hacking, co skutkuje zablokowaniem. Tutaj nie ma miejsca na dyskusję. Blokady są trwałe i nie mogą zostać zdjęte przez pomoc techniczną Steam.
Jeżeli jednak okaże się, że blokada została nałożona niesłusznie, zostanie automatycznie zdjęta. Blokady te uniemożliwiają grę na serwerach zabezpieczonych w ten sposób również w innych grach na całej platformie Steam. Co ciekawe, V A C nakłada blokadę dopiero po upłynięciu pewnego czasu od samego momentu popełnienia wykroczenia. Być może po kilku dniach lub nawet tygodniach od chwili jego wykrycia. Z jednej strony uprzykrza to życie oszustom, bo nie mogą nigdy być stuprocentowo pewni, co dokładnie spowodowało nałożenie blokady. Tym samym wprowadzanie poprawek w oprogramowaniu do oszukiwania staje się znacznie trudniejsze. Ale każdy kij ma dwa końce. Bez informacji o konkretnym zachowaniu prowadzącym do bana, ani o dacie wykrycia czegoś, co do niego doprowadziło, bardzo ciężko jest wdać się w dyskusję. Zresztą nie ma z kim, bo ban jest praktycznie nieodwołalny. Praktycznie, bo zdarzały się sytuacje, w których społeczność przemówiła jednak Valve do rozsądku. Tak więc, jak widzicie, żaden z systemów nie jest doskonały, a cheaterzy ciągle znajdują nowe sposoby na oszukiwanie. Większość systemów opisanych dzisiaj używa sygnatur do wykrywania podejrzanego oprogramowania. Te są podobne do cyfrowych odcisków palców. Są prawie unikalne dla danego mechanizmu i umożliwiają systemom antycheatowym identyfikację i wykrywanie oszustw. Mechanizm wykorzystujący sygnatury działa na zasadzie skanowania pamięci komputera i porównywania znalezionych ciągów bitów z bazą danych znanych cheatów. Jeżeli system wykryje pasujący zestaw bitów, podnosi alarm, a osoba używająca cheata może skończyć z banem. Mechanizmy wymierzone przeciw oszustom mogą funkcjonować na wielu płaszczyznach. Zwykle mówimy o tych, które działają tak po stronie klienta, czyli na komputerze gracza, jak i na serwerze gry. Dobre zabezpieczenia korzystają z obu tych elementów jednocześnie. W jaki sposób? Wróćmy na chwilę do wspomnianych już sygnatur. Oszuści mogą zmieniać swoje programy, aby przedstawiały się jako coś innego i ukrywały naturalnie swoje prawdziwe oblicze. Tak jakby na odciski palców założyć rękawiczki. A to utrudnia ich wykrycie. To jeden z powodów, dla których systemy antycheatowe korzystają z wielu technik wykrywania oszustów naraz, a nie tylko z sygnatur. Dołącza do nich także analiza zachowań gracza, wykrywanie nietypowych interakcji z grą i różne inne metody. Dodatkowo dobre sygnatury są użyteczne tylko, gdy są stale aktualizowane. Jeżeli tak nie jest, to nowe oszustwa mogą nie zostać wykryte. Dlatego firmy zajmujące się tworzeniem oprogramowania antycheatowego muszą nieustannie pracować nad aktualizacją swoich baz danych, aby nadążyć za metodami oszukiwania. Szyfrowanie i obfuskacja, czyli zaciemnianie kodu gry w taki sposób, aby nie był on możliwy do odczytania łatwo, to kolejne często spotykane mechanizmy zabezpieczające po stronie klienta. Są one dość podobne do Full Disk Encryption, czyli pełnego szyfrowania całego dysku twardego. Kod gry też jest szyfrowany w locie, co utrudnia oszustom dostęp do niego i możliwość jego modyfikacji.
Jednak klucze kryptograficzne użyte w procesie muszą być przechowywane gdzieś w pamięci gry, co potencjalnie może stanowić punkt ataku. Zwykle, aby skorzystać z tego mechanizmu, program nie musi komunikować się z serwerem, więc ten sam klucz używany jest zarówno w przypadku obu operacji, inaczej mówiąc, jest kluczem symetrycznym. No ale jeżeli coś jest gdzieś na naszym komputerze, to istnieją sposoby, aby to wyłuskać i odkryć. A jak atakujący przejmie taki klucz, to jest nomen omen game over. Obfuskacja to z kolei technika stosowana, aby utrudnić czytanie i zrozumienie kodu źródłowego. Celem obfuskacji jest zabezpieczenie go przed analizą, modyfikacją czy kradzieżą przez osoby trzecie, ale także utrudnienie pracy narzędziom automatycznego analizowania źródeł. Mechanizm ten ma głównie opóźnić działania oszustów i zniechęcić tych mniej zmotywowanych do zanurzenia się w niezrozumiałym bełkocie. W efekcie uzyskuje się coś w stylu sążnistego dokumentu, napisanego przez prawników, pełnego dziwnych i niezrozumiałych terminów, które zresztą tylko prawnik potrafi przetłumaczyć z polskiego na nasze. Kolejnym ważnym mechanizmem jest weryfikacja haszy plików gry. O funkcjach skrótu już kiedyś wam wspominałem. Tutaj mamy do czynienia dokładnie z tym samym mechanizmem. Proces ten polega na porównaniu obliczonego skrótu, czyli właśnie hasza pliku, z jego oczekiwaną wartością, co pozwala na wykrycie jakichkolwiek modyfikacji plików gry. Jest to ważne nie tylko dla wykrywania cheatów, ale także aby sprawdzić, czy dane zgromadzone na naszym dysku nie są przypadkiem uszkodzone. To jednak broń obosieczna. Mechanizm ten może utrudniać fanom tworzenie modyfikacji swoich ulubionych gier, ponieważ każda zmiana w plikach zostanie zakwalifikowana jako potencjalne oszustwo. Nie ma się więc co dziwić, że nie podoba się to całej scenie moderskiej. I tak, wiem, konsolowcy tylko wzruszą tutaj ramionami. Wspomniane sposoby to tylko wierzchołek góry lodowej. Jeszcze skuteczniejsze są anti-cheaty pracujące na poziomie jądra systemu operacyjnego. Stanowią one jedną z najgłębszych warstw zabezpieczeń. Działają bezpośrednio na najniższym poziomie Windowsa, co umożliwia im pełen dostęp tak do wszystkich zasobów sprzętowych, jak i oprogramowania komputera. W sumie dokładnie tak jak antywirusom. Dzięki temu, że mają one praktycznie nieograniczony dostęp do całej pamięci operacyjnej, mogą nie tylko wykrywać zmiany w samej grze, ale także inne anomalie w całym systemie operacyjnym. Na przykład mogą sprawdzać, czy nie ma jakichś nieautoryzowanych prób dostępu do pamięci procesu gry lub czy nie są uruchamiane żadne podejrzane procesy powiązane z oprogramowaniem do cheatowania. No właśnie, do czego to doszło, że aby móc odprężyć się w czasie partyjki w Fortnite, trzeba grze zezwalać na właściwie nieskrępowany dostęp do całego komputera.
Jednak wszystkie te mechanizmy oczywiście nie są pozbawione wad. Ze względu na ich głębokie osadzenie w systemie mogą mieć wpływ na prywatność graczy, gdyż mają dostęp do wszystkich danych przechowywanych na komputerze. Ponadto mogą również wpływać na stabilność systemu, w szczególności jeżeli zawiodą lub zostaną błędnie zaimplementowane. Chcecie jakiś przykład? W dwa tysiące szesnastym roku Capcom wprowadził sterownik na poziomie jądra dla pecetowej wersji piątego Street Fightera. Niestety zawierał on lukę, która pozwalała na wykonanie dowolnego kodu z najwyższymi dostępnymi uprawnieniami. To oznaczało, że można było obejść wszystkie mechanizmy ochrony systemu Windows. Capcom musiał szybko wycofać się z tego rozwiązania rakiem, ale mało kto się tym przejął. I mało kto w ogóle zauważył wtopę. Mimo wspomnianych wad, mechanizmy zaimplementowane na poziomie jądra systemu są nadal uważane za jedne z najskuteczniejszych narzędzi w walce z oszustwami w grach online. Wielu twórców nadal decyduje się na ich użycie, nawet mimo potencjalnych ryzyk. Ale nie zawsze trzeba wykorzystywać moc obliczeniową komputerów graczy. Przecież większość dzisiejszych gier i tak wymaga podłączenia do internetu. W imię walki z piractwem oczywiście. Tak więc może da się jakoś zaprząc te mityczne serwery do sprawdzenia, który z graczy oszukuje? Podstawą każdego podejścia do walki z oszustami jest proste założenie. Nie ufaj klientowi. Dla wielu z Was może to wydawać się oczywistą oczywistością, ale w praktyce jest to zaskakująco trudne do zrealizowania. Weźmy na przykład grę turową, gdzie bitwy rozgrywają się lokalnie na urządzeniu gracza. Dopiero ich wyniki są następnie przesyłane do serwera. No ale jeżeli tak się dzieje, to oszust może zmanipulować dane przed ich wysyłką i przekazać wiadomość, że na przykład wygrał właśnie całą rozgrywkę. Jak więc z tym walczyć? Jednym z rozwiązań jest przeliczanie wszystkich wyników po stronie serwera. W praktyce oznacza to, że serwer nie przyjmuje wyników bitew, wierząc wszystkim na słowo, ale sprawdza je sam, aby upewnić się, że są prawidłowe. Może to oczywiście prowadzić do generowania większej ilości ruchu sieciowego, ale to niska cena za zapewnienie uczciwości. Dodatkowo klienta przed przesłaniem komunikatu można zmusić do podpisania, oczywiście kryptograficznie, każdej wiadomości. Taki podpis działa jak pieczęć, gwarantując, że wiadomość nie została zmieniona w trakcie transmisji. Jeżeli podpis nie pasuje, to serwer wie, że coś jest nie tak. To skuteczne i często stosowane rozwiązanie, chociaż po raz kolejny wiąże się z tym większe obciążenie serwera. Następnie mamy metody statystyczne. Podobnie jak analitycy sportowi śledzą statystyki zawodników dotyczące strzelonych bramek czy spalonych,
Dalej jedziemy z tym.
tak serwery gier mogą śledzić statystyki graczy.
Ile punktów zdobywają średnio? Jak często wygrywają? Jak szybko reagują? Jeżeli gracz zaczyna nagle zdobywać znacznie więcej punktów niż zwykle, to może to być oznaką oszustwa. Albo kolegi, który przypadkiem zalogował się na czyjeś konto, aby trochę podnieść statystyki. Jednak to nie wszystko. Serwery mogą również korzystać z zaawansowanych technik analizy behawioralnej i, a jakże, sztucznej inteligencji. W końcu musiała się gdzieś pojawić, nieprawdaż? Możemy nauczyć maszynę, w jaki sposób gracze zwykle się poruszają, a następnie szukać anomalii. Na przykład, jeżeli gracz porusza się z nienaturalną precyzją lub szybkością, to może być oznaką, że korzysta z bota. Właśnie na takim badaniu trajektorii poruszania się bazuje działanie systemu Easy Anti-Cheat. Podobna analiza behawioralna wykonywana jest też w witrynach internetowych, tylko tam raczej nie zabija się przeciwników, a po prostu próbuje odróżnić boty od ludzi. Przykładem ciepło przyjętego systemu do przeciwdziałania oszustom jest Overwatch stosowany w C S G O. Nazwa brzmi wam znajomo? Nie, nie ma ona nic wspólnego z grą Blizzarda o tej samej nazwie. Jest to system kontroli, który pozwala graczom na samodzielne egzekwowanie zasad. Ci, którzy spełniają pewne kryteria, takie jak na przykład łączna liczba godzin spędzonych na rozgrywce, osobisty wskaźnik reputacji, liczba wygranych czy wiek konta, mogą pełnić rolę śledczych w systemie Overwatch. Tacy śledczy przeglądają zgłoszenia dokonane przez innych graczy. Decydują, które z nich są w rzeczywistości oszustwem, a następnie nakładają tymczasowe bany za niewłaściwe zachowanie, czy też hakowanie. Robią to poprzez przeglądanie nagranych fragmentów rozgrywki. Jeżeli dochodzenie jest niejednoznaczne, sprawa jest umarzana, a oskarżony może kontynuować grę. Gracze mogą zdobywać punkty doświadczenia za składanie dokładnych sprawozdań, a po osiągnięciu pewnej liczby zaakceptowanych i poprawnie zaklasyfikowanych, w trakcie meczów otrzymują unikalne bonusy. <clears throat> sześćdziesiąt. Warto też zauważyć, że nie ma żadnej kary za błędne raporty, chociaż ciągłe pomyłki mogą obniżyć wyniki śledczego. W ten prosty sposób w ręce graczy oddana została kontrola nad banami. Byli oni zadowoleni z tego faktu i ochoczo zabrali się do oznaczania wszystkich karalnych zachowań. Czasem zbyt ochoczo, bo tutaj oczywiście też zdarzały się nadużycia. Ale danych było tak dużo, że nie miało to większego znaczenia dla Valve. System spełnił swoją rolę, większość graczy była zadowolona, a producent zdobył bezcenne dane. Zauważyliście pewnie, że oznaczanie próbek jest zadaniem trudnym do zautomatyzowania, a jednocześnie kluczowym, aby wytrenować potencjalny model sztucznej inteligencji, robiący to samo co gracze.
Zupełnym przypadkiem zapewne więc jest to, że Overwatch zniknął z planszy kilka miesięcy temu, a Valve zapowiedziało dużą aktualizację swojego systemu wymierzonego w oszustów. No cóż, nie pierwszy raz duża firma wykorzystuje metody grywalizacji w celu osiągnięcia jeszcze większych zysków. Twórcy antycheatów nie za bardzo chcą chwalić się szczegółami swoich rozwiązań. No bo w sumie po co ułatwiać życie oszustom? Na jednej z konferencji przedstawiciele Valve wprost stwierdzili: nie rozmawiamy o sposobach działania, bo to sprawia, że stają się mniej efektywne. Tutaj wciąż obowiązuje zasada security through obscurity, czyli nasze rozwiązanie jest dobre, bo jest dobre i tajne. Co robić i jak żyć? Gry to świat, w którym zasady rzeczywistości nie obowiązują. Możesz pokonywać smoki, biegać po ścianach, a nawet odradzać się po śmierci. Ale istnieje jedna uniwersalna zasada, która łączy rzeczywistość, jak i cyfrowe krainy. Uczciwość. Niektórzy gracze próbują ją łamać, korzystając z oszustw, aby zdobyć nieuczciwą przewagę. Na szczęście programiści ciągle walczą z nimi, chroniąc cyfrowe uniwersa przed siłami zła. No może nie przed tym pradawnym złem, bo to zostawiają graczom. Jeżeli jesteś graczem online, niezależnie od tego, czy jesteś nowicjuszem, czy weteranem, uczciwość to nadrzędna cecha, którą powinieneś mieć na uwadze. Pamiętaj, że wszystko sprowadza się do poszanowania siebie, innych graczy i gry, w którą grasz. Niezależnie czy kusi cię nowy i niewykrywalny cheat, świeżo wyciekłe tematy maturalne, czy niezawodny sposób na inwestycje, wiedz, że najczęściej jest to zwykły bait. Haczyk zarzucony na ciebie, abyś w przypływie emocji zrobił coś, co pozwala atakującym dostać się do twojego komputera. A nawet gdybyś znalazł jakiś działający sposób na oszustwo w grze, zastanów się, kogo oszukujesz. Jeżeli natomiast chcesz poćwiczyć swoje umiejętności korzystając z wspomagaczy albo napisać swoje własne, to może dobrym do tego miejscem jest speedrun. To nic innego jak próba przejścia gry komputerowej jak najszybciej, korzystając z exploitów, haków i innych bugów gry. W niektórych konkurencjach zwanych Tool Assisted Speedrun dopuszczalne jest nawet korzystanie z narzędzi, które w normalnej rozgrywce są zabronione. Można więc pohakować, nie psując nikomu innemu zabawy, a wręcz przeciwnie. I to już wszystko na dziś. Tymczasem dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia!